Witam wszystkich na moim kanale Ogród Góralki. Jesteśmy jednym z foliaków. Jednym z foliaków. Pomidorki są dopiero posadzone. Temperatura w nocy w końcu jest powyżej 5 stopni, choć i te 5 stopni to było dużo i można było troszeczkę posadzić. Oczywiście kwiaty już są wcześniej posadzone, przykrywane. Mamy pekińską. Tutaj miejsce na ogórki. Kilka już jest posadzonych. Rzodkieweczki. Te siane w foliaku dopiero są takie małe i nasza sałata też jest taka malutka. Wiosna nas nie rozpieściła w tym roku. Mamy jeszcze paprykę. A miejmy nadzieję, że nie odbije się to tym, że w grudniu będzie ciepło. Tutaj eustoma już posadzona i pełno roślinek do sadzenia. Tutaj są celozje, trawka, szarłaty, czarnuszka, czyli nigela. Zobaczcie, od chłodu nawet na słonecznikach zrobiły się takie żółte liście. To jest właśnie efekt chłodu. Poza tym tutaj akurat ten słonecznik jest inna odmiana niż zazwyczaj mieliśmy na próbę. Widzę, że sobie nie radzi w naszych warunkach niestety. I kolejne rośliny, rozsady. A tutaj nasze roślinki na balkon.
Są one zdrowe, fajnie przezimowały, natomiast bardzo długo siedziały na poddaszu, w chłodnym miejscu, z ograniczonym światłem i dopiero teraz biorą się do życia. I tutaj na przykład właśnie to jest właśnie ten nowy listek młody, który będzie nas cieszył w lecie. Myślę, że za tydzień będą one w super stanie. To jest akurat odmiana Calliope pelargonii. Ja bardzo polecam, fajnie zimuje, nie choruje, świetnie spisuje się na mokre lata, jak i na te suche. W słońcu sobie świetnie radzi. Do słońca, jeśli chodzi o rośliny wiszące, to komarzyce. W pełnym słońcu sobie też super radzą. No i oczywiście trawa. I hortensje ogrodowe. Wygląda na to, że mają ochotę już kwitnąć. W drugim tunelu już mamy wszystko zasadzone. Tutaj roślinki są przykryte, dzięki temu nie przesychają, tak? A ważne, żeby miały odpowiednią wilgoć teraz przy wzroście. Mamy trachilium, eustoma, goździk. I jeszcze tutaj na końcu mamy chryzantemy, które bardzo ładnie rosną. One są posadzone, żeby były wcześniej. Mrówki nam już atakują tutaj chryzantemy, już są do ścięcia. Tutaj się obcina chryzantemę, żeby ona się ładnie krzewiła. Mahonia już przekwita, niestety pszczoły za wiele z niej Nie zebrały, za to mniszek dopiero u nas kwitnie. W końcu jest piękny, ciepły dzień. Rośliny dobrze nektarują, bo żeby nektarowały, to musi być odpowiednia temperatura. I nasze piękne owady, pszczoły mają w końcu co jeść. Bo do tej pory, pomimo że nawet jak nie padało, to przy tej temperaturze 5-8 stopni, no niestety, po pierwsze, pszczoły nie latają, jak jest za zimno. Już nie mówiąc o tym, żeby coś nektarowało. Ode mnie to tyle. Życzę wszystkim miłej niedzieli. Pozdrawiam.